W dniu dzisiejszym pokazujemy ponownie nowo pozyskany autobus V D L. Akurat dzisiaj wyjeżdża w swój pierwszy rejs. Po powrocie wyjeżdża już z zespołem Łukowiacy do, do Niemiec w ramach, rozumiem, rewizyty młodzieży, która gościła u nas podczas koncertów, które Państwo mogliście i ja również oglądać w, ko- w Kościele Podwyższenia Krzyża Świętego.
To jest kolejny przykład, że warto pomagać, warto współpracować, warto inwestować w spółkę P K S, bo mamy tutaj jaskrawy przykład, który promuje doskonale miasto, miasto Łuków, ale, ale również powiat łukowski, a przede wszystkim pokazuje nam zespół pieśni tańca, który ma ogromne zasługi w, w kulturze na terenie nie tylko miasta, nie tylko powiatu, ale na terenie całego kraju i w Europie.
To kolejny autobus z floty autobusów związanych z promocją Henryka Sienkiewicza i naszej ziemi łukowskiej w oparciu o logo związane z samym Henrykiem Sienkiewiczem i z jego twórczością. Jeżeli ma się takiego noblistę, to trudno nie skorzystać z okazji i promować powiat łukowski z wykorzystaniem tegoż właśnie logo.
Dostałem właśnie tego V D L-a przydzielony przez prezesa, no i będę nim jeździł. Mamy teraz wyjazd pierwszy do Częstochowy na weekend, później z Łukowiakami jedziemy do Niemiec na osiem dni. Auto jest pięćdziesięciosiedmioosobowe, po prostu spełnia warunki, Euro sześć, ekologia. No jest już takie auto międzynarodowe, można się poruszać wszędzie.
To jest bardzo dobra promocja powiatu łukowskiego. Ten oto nowy autobus będzie woził naszych mieszkańców, świadczył usługi na zewnątrz, ale przede wszystkim też i naszych artystów. Tutaj jest młodzież z zespołu pieśni tańca Łukowiacy, którzy tutaj są też, ich wizerunki są na, na tym autobusie.
Przede wszystkim pragnę bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi Tomaszowi Madoniowi, prezesowi P K S-u w Łukowie i całemu kierownictwu, jak również zarządowi powiatu w Łukowie na czele z panem starostą Dariuszem Szóstkiem za, za ten piękny prezent, jakim jest promocja naszego zespołu, naszej młodzieży i naszej kultury ludowej. Myślę, że, że godnie będziemy reprezentowali w dalszym ciągu nasz, nasz powiat, nasze miasto na różnego rodzaju wyjazdach, których się szykuje w najbliższym czasie bardzo dużo.